Cześć, witajcie z tej strony po raz czwarty w ostatnim weekendzie Lampa. Witam was... Dobra, teraz mogę normalnie gadać. Witam was na klasie Assalta, na szturmowcu. I sobie teraz przetestujemy nową broń A-91, która wygląda dosyć podobnie do QBB, tak na pierwszy rzut, tylko że jest taka zmniejszona bardzo. Bardzo malutki celowniczek ma taki teraz, jak patrzę. Tu granaty latają gdzieś. Tam idą. Dosyć fajna ta broń jest, ma dosyć mały odrzut. Ja mam podszczepionego Predatora, jak zawsze Viperki oraz Thunderbolta. O kurczę. Mortara nam tu spuścili. Dosyć dziwny celownik ma, nie podoba mi się w ogóle ten celownik. Ale dobra, broń ma no taki dosyć dobry damage. Ma dosyć fajny, mały odrzut. Na 30 level jak dla mnie jest dobra. No, łatwo ją, jak widzicie, tutaj kontrolować. 26 naboi na magazynek i chyba 3 albo 4 magazynki. Teraz... Nie, chyba 5 nawet. Kurczę, nie przypomnę sobie teraz dokładnie. No, rozbrójcie to. Dobra, ja to zrobiłem. Tam są snajperzy, to nawet nie idę. Co tu jeszcze tej broni? No z Viperkami ma 32 naboje na magazynek. I sobie jakoś tu może przejdziemy. Taki odrzut jest taki dziwny dosyć, powiem wam szczerze, taki niekontrolowany. Raz góra dół, raz lewo prawo. A i tam jest koleś, ale za daleko. Najpierw tego może. A, udało się jednak. Bardzo przyjemna broń. Dawno takiej, dobrze zbalansowana jest. Dawno takiej na Assaulta chyba nie wypuścili, bo te Famasy ostatnio i L85 to no były mocniejsze na pewno od tej broni, która teraz jest do testowania. Coś nie mogę przeładować.
No dobra. O, teraz mi trochę zbagowało. O, dobra, teraz ładuję. Aj, no i już się nie udało. I Battlefield mi się skraszował, musiałem od nowa podłączyć się. Także zostało nam 10 do wybicia z przeciwnej drużyny. I wygramy tę rundę, więc raczej powinno się już udać. W sumie o broni powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć. Mogę tylko jeszcze raz ją polecić, bo jest naprawdę fajna. Jest trochę trudniejsza do kontroli chyba od L85. No ale nie chcę kolejnej takiej broni OP robić, to na pewno. Czy tu kogoś jeszcze w ogóle znajdę, zabiję, czy nie? Tam są nasi, tam też już nie ma. No. To w sumie tak to wyszło mniej więcej. Dzięki za oglądanie w sumie tych wszystkich czterech odcinków, jak i pozostałych czterech, czyli w sumie 8 odcinków z PTE. Jeżeli tylko pojawi się coś nowego, to na pewno znajdziecie to na naszym kanale BFzone.pl, także subujcie, bo warto. Dzięki, cześć.